Bazgroszyt.pl.
To jest Bazgroszyt giga, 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 giga. No a tutaj są jelita. Tam jest mózg. A to jest kredzia.
Do tego giga Bazgroszytu są karteczki ułatwiające naukę czytania i naklejki, które ułatwiają poznawanie ciała człowieka. My Muminki to gra dwa w jednym. Można zagrać i w Memory, i w Piotrusia, jak kto woli. Poznajemy przy tym uczucia. Zły, przestraszony, szczęśliwy, zdenerwowany, zrozpaczony. Gra ta jest bardzo prosta, więc mogą grać w nią dzieci już jeszcze bardzo małe. Żółty świat Ryska i Zakochany Big Pen to bazgrajki, w których można i czytać, i bazgrać, i kolorować, i rysować. Są to śmieszne opowiadania, do których jest dołączona kredka. Można pokolorować banana albo skórki od banana. Nową bajkę przedstawiamy, kredkę do niej dołączamy. Chwyć ją szybko w rączki swoje, na niebiesko bazgraj po niej.